Ja to widzę tak.
Jak?
Kabriolet. Któraś z długich dróg w Stanach i Radio SK na pełny regulator. Jest tylko jeden kłopot.
Tak?
Nie mamy kabrioletu i SK z tego co wiem jeszcze nie nadaje w Ameryce.
Ale jest aplikacja, możesz sobie słuchać w każdym miejscu na świecie.
Myślałem, że powiesz, przecież w Polsce też mamy dużo pięknych, dziurawych dróg.
To mamy. Za chwilę, tak, newsy w SC o 5:00, zostańcie z nami.
Tiesto i Fast Boy.
Reklama.
RTV Euro AGD. Czyszczenie magazynów w euro. Wielka kulminacja produktów w przecenie. QLED Samsung 55 cali 4K. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 2969. Teraz za 2799 zł. I aż 30 rat 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. I do czerwca nie płacisz. RRSO 0%. Promocja ratalna do czwartku. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Na górze róże, na dole tańce, w różanym dworku wesele jak w bajce. Sala bankietowa Różany Dworek zaprasza do organizacji przyjęć weselnych oraz innych uroczystości rodzinnych. Różany Dworek, sala bankietowa koło Płocka z pyszną kuchnią, zacisznym ogrodem i subtelnym, romantycznym wystrojem. Zapraszamy na nasz Facebook. Sala bankietowa Różany Dworek. Wola Łącka koło Płocka.
Wielka wyprzedaż Fiata Professional trwa. Wybierz Doblo, funkcjonalny samochód dostawczy, oferujący szeroką gamę silników spalinowych, ładowność do 1 tony i dłuższą przestrzeń ładunkową dzięki funkcji Magic Cargo. Teraz Doblo dostępne z rabatem do 26 tysięcy złotych netto i w leasingu dla firm od 101%. Szczegóły w najbliższym salonie lub na fiatprofessional.pl. Doblo dostępne również w wersji w pełni elektrycznej.
To będzie ostatnia reklama.
Tymczasem w Plusie.
Filip, ile znasz języków?
Ale tak yes, no, hello, czy lepiej?
Lepiej.
To jeden.
A w Galaxy AI będziesz znał kilkanaście.
Ale jak to?
Skorzystaj z Live Translate. Słuchaj. Cześć Diego, co słychać?
Hola Diego, ¿cómo estás?
Hola, ¿todo bien? ¿Y tú? Genialne. Smartfon, który tłumaczy na żywo.
I to nawet 800 zł taniej. Ma się rozumieć w plusie.
Przełamuj bariery językowe z Samsung Galaxy S24 Ultra. Teraz w Plusie nawet 800 zł taniej. Plus. Szczegóły na plus.pl. I po reklamie.
Wszystkim kierowcom w Płocku przypominam, że czasowa organizacja ruchu obowiązuje na osiedlu Radziwie. Tu na ulicach Popłacińska, Portowa, Żeglarska, Kotwiczna czy też Stoczniowa czekają Was utrudnienia, które potrwają prawdopodobnie do końca tego miesiąca. To w związku z przebudową istniejącej linii elektroenergetycznej. Poza tym ekipę remontowe spotkamy w rejonie dworca autobusowego na Chopina. Jeśli chodzi o pogodę, to na płockim niebie dziś głównie chmury i niewykluczone są kolejne opady deszczu.
Jest 17, to są newsy w Radiu SK. Łukasz Zduńczyk. Na drogach w całym kraju będzie można spotkać kolumny.